We's gonna be talking about the drug thing.
Zmarzłem. Taśmy mam.
Go forth into the soul. Go evading force. Go forth. Go forth into the soul.
Która godzina?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, wystawa autora, który gości u nas po raz kolejny. To jest taka sytuacja, kiedy właściwie trudno o autorze coś jeszcze mówić, bo mam wrażenie, że wszyscy Państwo już doskonale postać autora znacie.
Wystawiam tu od dwudziestu sześciu lat i cały czas jest pani Krystyna, której bardzo dziękuję tutaj <laughs> za...
<laughs> Tak. Pewne rzeczy są niezmienne.
No, bardzo miło, bardzo dziękuję, że mogę tu wystawić.
<laughs> Póki co.
I to już jest siódma wystawa, a piąta taka wielkoformatowa. Właśnie zaczęło się w dziewięćdziesiątym dziewiątym, ale ważny jest dwutysięczny.
Mhm, tak.
Jest, jest film w YouTubie, trzeba wpisać Wiśniewski to ja i, i będzie piękny film, bo to ja zrobiłem ładny reportaż. No i właśnie to jest bardzo ważna data, ponieważ okazało się, że to minęło właśnie dwadzieścia cztery lata i To wczoraj mogło być więcej, ale okazało się, że po dwudziestu czterech latach Widzew wygrał <laughs> z Legią. I przez ten czas zrobiłem, zrobiłem trzydzieści sześć wystaw.
No tak. Aha.
<laughs> Zanim się Widzew zebrał i pogonił paskudztwo. <laughs> Przepraszam, moja mama warszawianka. <laughs> No, bardzo dziękuję też za, za przybycie. To są prace takie wybrane z powodu tej sytuacji, jaka się dzieje w naszym, prawda, mieście, prawda, tyle o tutaj ten hotel, prawda, był, jak jeszcze chodziłem do szkoły, obserwowałem, jak go budowali, niestety jest zniszczony, no szkoda, bo szkoda, że te właśnie zabytki epoki komunizmu znikają, a okazuje się, że to były świetne dzieła sztuki.
Zmiany, zmiany, zmiany.
<laughs> No i niestety tak samo Sokoły znikają, teraz ten Plac Wolności, także to, to bodzie w moje serce. Natomiast właśnie tu dla odtrutki zaprezentowałem tutaj takie tematy, no, które są dokumentalne, których niektórych już nie ma, bo, ale, ale tam gdzie byłem, o, ten pan, który tam stoi taki z brodą, to pan, o, jak się tam odwróci, to zna te tematy, bo o, jak wie gdzie Mateusz, wie gdzie Kawarta.
Florystyka.
<laughs> Tak, to jeden tak, kolega plenerowy, który jedyny tu wie, o co chodzi.
To plenerowe, tak?
No a tu są na przykład tutaj o.
I dla odmiany robi miniatury.
No tak.
<laughs> Tak, teraz.
No i to są piękne, no i też nowe tematy to tramwaje, w których jeździłem i które są, że tak powiem, dla mnie ulubione, bo zaczynałem jako mały chłopiec od parowozów, tramwajów.
No właśnie.
Także nawet pamiętam, jak byłem mały, jeździłem tym tramwajem po Łodzi.
I z taką fotograficzną dokładnością pewnie odtworzył, co przy pastelach jest nieprawdopodobnie trudne przecież, prawda?
No tak, tak, no bo jestem... Bardzo się na, narobiłem, zwłaszcza tutaj, prawda, te tematy, no i ale słoneczniki to mnie tyle zdrowia kosztowały, e, także cieszę się, że mogę to zaprezentować, no i e, proszę mówić ludziom, żeby no, <laughs> zakupili coś, bo żeby to się dalej kręciło.
Kupowali.
No, no.
Tak, to zachęcamy Państwa do oglądania, komentowania i kupowania.
No tak, niekoniecznie tych, <laughs> są mniejsze.
Jasne. Panu Andrzejowi bardzo serdecznie gratulujemy i dziękujemy.
O, bardzo dziękuję. Dziękuję.
Natomiast myślę, że każdy z Państwa ma prawo jeszcze dręczyć autora pytaniami o szczegóły. Pan pozwoli, prawda?
No tak, tak. No, czekam z niecierpliwością.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Obecna wystawa, na której się znajdujemy, została jakby opracowana w ciągu roku i jest jakby retrospektywą ostatnich dwudziestu pięciu lat, w ciągu których realizuję wystawy wielkoformatowe, czyli sto na siedemdziesiąt centymetrów. I właśnie przed dwudziestu pięciu laty pierwsza wystawa miała miejsce tu w Klubie Nauczyciela w maju dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No i w ciągu tych dwudziestu sześciu lat zostało zrealizowanych pięć wielkoformatowych wystaw. Obrazy przedstawiają miejsca, w których przebywałem w ciągu ostatnich lat. Chyba najstarsze jest z roku dwutysięcznego, o ile pamiętam. Są miejsca, z których już, do których już nie wrócę. Są miejsca jakby zdewastowane, wycięte drzewa i okolica, a są też miejsca przedstawiające pogodę, czyli przedwiośnie, gdzie już trudno będzie, chyba że zmieni się klimat w najbliższym czasie, pokazać przedwiośnie, łaty śniegu, właśnie, bo to w tym roku prawie w ogóle śniegu nie było, tak żeby go zaobserwować. W nocy raczej był i potem rano wszystko <laughs> topniało.
The first window, the first portal to a new dimension, one greater, one more wondrous than our own that I proceed to this window of which you speak.
Ten obraz przedstawia okolice granicy niemieckiej w okolicach Szczecina, Polic. Jest to miejscowość Stolec. Tam jest urokliwy park krajobrazowy. I Też są dwa jeziora, między innymi jezioro Stolsko, a tutaj jest przedstawiona droga w kierunku Polic ze Stolska i tam na granicy w czasie wojny został zestrzelony bombowiec amerykański i dzięki pasjonatom i różnym osobom udało się znaleźć no, jakby nazwiska tych lotników i są tablice na brzegu jeziora pokazujące tą historię. To są słoneczniki w okolicach Głowna, a ściślej mówiąc w Płoczkach Domarackich, gdzie jest piękny szlak młynów wodnych i nad rzeką Mrogą. I też tutaj w okolicy też znalazłem piękne słoneczniki, bo to zazwyczaj trudno znaleźć można taką kompozycję. No i uwieczniłem ją po latach, bo to jest temat z piętnastego roku, a dopiero go teraz zrealizowałem, bo akurat byłem rozrysowany i no, udało mi się pokazać tą pełnię lata, lipiec i piękne słoneczniki. To w zeszłym roku, podróżując między Łodzią a Wymysłowem francuskim, w miejscowości Kudrowice znalazłem takie piękne pole słoneczników. No jak widać, to pewnie w celach przemysłowych zasiane. No i udało mi się znaleźć taką piękną kompozycję. Nie ukrywam, że szukałem takich kompozycji przez wiele lat i dopiero teraz takie piękne udało mi się znaleźć. No i to kosztowało mnóstwo pracy, bo ponad trzy tygodnie siedziałem nad samym rozrysowaniem płatków, co kosztowało mnóstwo nerwów, <laughs> bo zazwyczaj się nie udawały za pierwszym razem i trzeba było wiele razy podchodzić do tych, żeby pokazać tą, ale udało się i najlepiej spoglądać na nie z bliska. A to jest ziemia sandomierska w okolicach Czyżowa Szlacheckiego, gdzie byłem na plenerze dwukrotnie w dwutysięcznym roku. I to właśnie jest prawdziwa gleba lessowa, gdzie mogło zaistnieć tyle ziół, tyle rumianków, różnych ostów, ostropestów i innych kwiatków, innych ziół. No i właśnie to pokazuje piękno i to bardzo trudno znaleźć takie łąki, jak nie ma odpowiedniej gleby. No i oczywiście jak jest intensywna uprawa rolnicza, gdzie po prostu Nie, nie, nie da, nie da się, nie pozwala się rosnąć makom, różnym innym kwiatom. No i niestety niszczy się glebę i nawozami, a tu się udało znaleźć taki temat. Cofając się z Kudrowic w stronę Wymysłowa Piaski, a wcześniej Wymysłowa Francuskiego, spotkałem w czerwcu piękne maki i właśnie je uwieczniłem. Taki, to jest czerwiec, koniec czerwca i właśnie najpiękniejsze wtedy maki są i udało mi się, tylko że niestety nie było słońca i one wychodzą tak mdło, ale jak się na nie spojrzy z bliska, to wspaniale to się komponują z resztą wystawy. Tutaj jesteśmy na drodze z Aleksandrowa Łódzkiego do Nakielnicy. No i tutaj mam ulubioną łąkę, ulubiony teren nad Bzurą, gdzie od wielu lat obserwuję zmiany związane z występowaniem bobrów, no i z działalnością człowieka. No, niestety jest coraz gorzej, ale to jest wspomnienie z dwa tysiące na około dziewiątego roku, gdzie to jeszcze w marcu można było spotkać takie piękne łaty śniegu i wspomnienie po jeszcze wtedy dobrej zimie. No i to jest moje ulubione spojrzenie na malarstwo, jakby takie sięgnięcie do takich osiągnięć Chełmońskiego, Wyczółkowskiego, różnych naszych wspaniałych twórców. No i to też wspomnienia z, z początków mojej działalności, zachłystywania się ich twórczością. I to jest, udało mi się na, tuż przed wystawą zrobić ten temat. No jakby korzystając z wszystkich moich osiągnięć takich, jeżeli chodzi o technikę pasteli, tu jest jakby działa y, laserunkowość pasteli różnych gatunków, no i papier sam, który jest taki błękitny i tu się udało pokazać y, te prześwitywania słońca i to, no i jestem najbardziej, oprócz słoneczników z tego, z tego dzieła, najbardziej dumny. Jesteśmy w Łagiewnikach, to jest rok dwunasty, no około początek luty, marzec i tu jest właśnie wspomnienie po tych najpiękniejszych zimach, gdzie można było spotkać właśnie zamarznięty lód, śnieg i, i takie łaty śniegu. No i to pięk, piękne kolory w słońcu dębów i innych drzew. No i właśnie to charakterystyczne dla dębów, gdzie są, pozostają liście na zimę.
To jest okolica Załęcza, czyli Madeły, czy idzie się w stronę północną Polski, wzdłuż Warty i tutaj jest piękna taka wioska na, za ośrodkiem harcerskim, w którym bywałem wielokrotnie i to jest temat z jedenastego roku. Taka właśnie zima, gdzie jest właściwie duży mróz, szadź i, i piękne słońce o poranku. I to pokazuje ten, ten, te uroki, gdzie jeszcze drzewa nie mają wyciętych y, gałęzi. Wszystko jest takie jak po staremu, jak na starej wsi. Tu się cofnęliśmy y, z, w górę biegu Warty, y, w kierunku Załęcza. I tutaj jest piękny właśnie też w zimie, w grudniu dwa tysiące jedenastego roku, piękny widok na wyspę na Warcie, gdzie, gdzie pokazuje to uroki tych okolic. Tylko szkoda, że wtedy już śniegu nie było. No, jesteśmy między Chociszewem a Ustroniem, Ogrodnik. No i tutaj to jest temat z dwutysięcznego roku, kiedy do poprzedniego dnia w Łodzi i okolicach padał deszcz ze śniegiem. No i w nocy przyszła, przyszły przymrozki i dzięki temu powstały takie łaty śniegu, już niedostępne w tych latach dla nas, ale wtedy były. Przeszło dwadzieścia cztery lata temu. No i e, udało mi się właśnie znaleźć taki temat, który e, bardzo graficzny, gdzie brzozy ładnie się komponują z tymi łatami śniegu. E, rok dwa tysiące siedemnasty, tak zwana Noc Muzeów, spędzona częściowo w zajezdni Brus, gdzie szkicowałem sobie węglem tramwaje, no i zachowałem w pamięci taki obraz tramwaju, który pamiętam z lat młodzieńczych, tylko w innych kolorach, biało-czerwonych, jak jeździłem nim jeszcze w siedemdziesiątym drugim, trzecim roku na Zarzew na przykład. No i też na pewno wcześniej, będąc nieświadomym, już w wcześniejszych latach po całej Łodzi. Ale jeszcze właśnie ta trasa na Stary Zarzew to było, było to pamiętam. No, to niepowtarzalne przeżycie, bo właściwie jak się zamknie drzwi przedziału, to jest się jak w kabinie statku, jak, jak no, no, nawet można pomyśleć kosmicznego. I o, <laughs> także wspaniałe przeżycia. I podobnym tramwajem w zeszłym roku, tylko że marki Sanok, odbudowanym przez pasjonata jednego z Łodzi, Tomka Adamkiewicza, właśnie jeździłem w zeszłym roku i bardzo miło się czułem. To jest tramwaj N dwa, no, który pamiętam jeszcze z okresu moi, robienia mojego dyplomu, czyli początku lat dziewięćdziesiątych. Także jeszcze wtedy jeździł i później po, Na trasach nawet poza Łódź, do Lutomierska. No i mniej ulubiony niż ten Lil Pop, który, o którym mówiłem poprzednio, zielony, ale, ale też, też z sentymentem go wspominam. No i tutaj na żywo uchwycony przed Białą Fabryką w zeszłym roku i uważałem, że trzeba go przypomnieć.
We's gonna be talking about the drug thing.
The first window, the first portal to a new dimension, one greater, one more wondrous than our own that I proceed to this window of which you speak.
We's gonna be talking about the drug thing.